Close your door, you fucking barn animal.
Widoczek na Santa Barbara.
Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone.
Chcieliśmy się dzisiaj poopalać na plaży,
My phone again.
ale dotarliśmy tutaj około 4:00 i niestety, jak zawsze, planów nici. Ale może będziemy spać na plaży, bo nie wiemy, gdzie dzisiaj mamy się podziać. Zanurzam nogi w oceanie spokojnym. Czuję się doświadczona teraz. Hej, chodź tu, oceanie. No. Szukamy miejsca, żeby się zdrzemnąć. I jest ciężko. Mamy weekend i no jeszcze w sumie taki trochę okres wakacyjny. Jest bardzo ciężko znaleźć jakieś miejsce, a jak się coś znajdzie, to kosztuje z $300 za noc wzwyż. Bo jesteśmy w okolicach Santa Barbara i widać jest to jakiś burżujski klimat trochę. Nie, bo jest weekend. Bo raz przez przypadek kliknęłam inne daty, nie weekendowe i było całkiem spoko i były też miejsca w przyzwoitych cenach, ale ani kempingu, ani hotelu nie możemy tutaj ogarnąć, więc jest trochę taka kaplica. Poranek dnia następnego, 22:09, 19. Tak jak się spodziewaliśmy, spaliśmy w aucie. Nie mogliśmy początkowo znaleźć miejscówki, bo wszystko jest tutaj zamieszkałe, albo nie można parkować, albo coś tam, coś tam, coś tam, ale w końcu udało nam się ogarnąć miejscówę nawet właśnie w Santa Barbara. I no i cóż, żyjemy. Całe szczęście dzisiaj mamy hotel, ale po takiej ciężkiej nocy musimy sobie, znaczy ciężkiej nie było tak źle, ale relaksujemy się na plaży w Santa Barbara. No i tyle. Potem jedziemy do motelu gdzieś położonego 60 kilometrów stąd i gdzieś niedaleko Malibu, więc może się napijemy jeszcze dzisiaj Malibu. Malibu. Robimy pierwszy test mojego GoPro w wodzie. Zobaczymy, czy umrze, czy przeżyje.
Dobra, zanurzamy się, w sensie GoPro się zanurzy, a reszta już nie. Nadchodzi. Baza, aż mi stanik na mnie patrzy. No i jesteśmy w Malibu, na Zuma Beach obecnie. Na razie żadnych sław nie dostrzegliśmy. Okazało się, że w Malibu nic nie ma, a przynajmniej my nic nie znaleźliśmy, więc jedziemy teraz do Santa Monica. Właściwie już jesteśmy i zastanawiamy się, jak będzie z parkingiem.